90% osób piszących do mnie z zapytaniami to są osoby piszące fantastykę. To nie są jakieś grube statystyki, po prostu wziąłem ostatnie 9 osób, które do mnie pisało na 10 możliwych i oni faktycznie pisali fantastykę. Co widzisz, kiedy słyszysz fantastykę? Czy widzisz Harry'ego Pottera? Czy widzisz Władcę Pierścieni? Czy widzisz Gwiezdne Wojny? Czy widzisz Zmierzch? Czy widzisz Niezgodną? One wszystkie mieszczą się w dziale fantastyka. Duża trudność w fantastyce jest taka, że nie masz zarysowanej linii fabularnej. Jest oczywiście popularny wątek przygody, wątek podróży, ale nie masz przygotowanego takiego stricte zarysu fabularnego, jak to zwykle bywa w romansie albo jak to bywa w kryminale. Kiedy słyszysz kryminał, wiesz, że fabularnie będzie tam morderstwo, będzie zabójstwo i będzie rozwiązywanie zagadki. Kiedy jest romans albo erotyk, wiesz, że głównym wątkiem fabularnym będzie miłość, romans dwóch bądź więcej osób, najczęściej będzie to trójkąt. I w tym momencie fantastyka ma największe pole do popisu, bo jesteś w stanie stworzyć romans w fantastyce, jesteś w stanie stworzyć kryminał w fantastyce, fantastykę z elementami kryminału, romansu, erotyki, horroru troszeczkę jesteś w stanie pomieszać, chociaż horror to też podgatunek w sumie rodzina fantastyki. Nie zagłębiajmy się w to na razie, jeszcze kiedyś do tego dotrę. To, co najbardziej nas przyciąga w fantastyce, to wymyślone światy, wymyślona historia, kreacja, całkowita kreacja nowego świata. To jest zawsze to, co przyciągało nas w fantastyce. I muszę tu niestety popsioczyć trochę na swoich rodzimych kolegów po fachu, że nasza polska rzeczywistość fantastyczna jest strasznie biedna, że my tych światów fantastycznych to za dużo nie mamy. My się opieramy gdzieś w średniowieczu, rycerze, wikingowie, XVII wiek, XV wiek. Mamy czasy quasi-europejskie, quasi-średniowieczne, mamy Polskę, mamy Polskę w kosmosie, Polskę w średniowieczu, Polskę współczesną, wirtualną Polskę. Toć weź ta, wymyśl ta jakiś świat od początku do końca. Pożyczają całą mitologię słowiańską, całą mitologię nordycką, całą mitologię angielską, jeśli mogę się tak wyrazić. No którą książkę nie złapię, to jest no albo to jest nasz świat i elementy fantastyczne, albo to jest historical fiction, albo to jest kolejna zrzynka za Wiedźminem, bo był jeden Andrzej Sapkowski, co wymyślił Wiedźmina i potem wszyscy piszą zabójcę potworów. Ale te potwory to muszą być słowiańskie, no bo własnego potwora już nie mogę wymyślić. Ja w sumie jestem hipokrytą, bo piszę obecnie liceum ogólnomagiczne, czyli magia w naszym polskim systemie edukacji, ale nieważne, dopóki mam napisanych tylko kosmiczne bobry z własnym światem, własne rasy, to mogę się mądrzyć. Tu podpowiadam od razu początkującym autorom, jeżeli chcesz stworzyć ciekawą historię, najpierw spróbuj troszeczkę stworzyć tą scenę. Flora, fauna, prawa, które rządzą twoim światem.
Staraj się to oprzeć w taki sposób, że bez względu na to, jaką fabułę sobie nie wymyślisz, to żeby ten świat jakoś sobie funkcjonował. Możesz zmieniać ten świat w trakcie fabuły, ale polecam, nie opieraj całej fabuły na całego świata na jednej postaci, tylko staraj się, żeby ten świat sobie jakoś sam funkcjonował. Ja mogę z własnego doświadczenia powiedzieć, że kiedy tworzyłem historię swojego świata, najpierw stworzyłem światozbiór, 6 planet wokół jednego słoneczka. Dopiero później zacząłem tworzyć fabułę i mogę śmiało powiedzieć, pierwsza cała fabuła Kosmicznych Bobrów, Kronik Światozbioru, poleciała kompletnie do kosza. Z pierwszej fabuły zostało tylko dwie osoby. Został Jonzi Hamarowicz i został Markir Restermarczyk. Te postacie wydawały mi się na tyle ciekawe, że warto było z nich zrobić fabułę, a cała pierwsza fabuła światozbioru poszła do kosza. Świat w ogóle na tym nie ucierpiał, świat został dosłownie ten sam, scena została ta sama, więc tu polecam również wam. Stwórzmy najpierw troszeczkę świata, a dopiero później twórzmy fabułę. Kwestia fanfików. Polecam serdecznie, bo na to cierpi mnóstwo początkujących pisarzy. Polecam serdecznie, piszcie fanfiki. Fanfiki mają jedną bardzo ważną cechę. Uczysz się opisywać rzeczy wymyślone. Fantaści mają z tym ogromny problem, no bo ty w tym momencie nie opisujesz na przykład samochodu Audi, bo większość książek obyczajowych to napiszą, że przejechał 15-letni Volkswagen Golf i wszyscy mają w głowie, jak wygląda ten 15-letni Volkswagen Golf. Ale jak napiszę, że przeleciał żyrokopter, no to nikt nie ma pojęcia, co ja w tym momencie mam przed oczami. I fantaści niejednokrotnie zagłębiają się w totalnie absurdalnie długie opisy, jak ten żyrokopter wygląda, jak on lata, jak on został stworzony, wymyślony, a to jest elf, a ten elf to jest rasa długowiecznych, długo żyjących, rasa, która przypłynęła z innego kontynentu. Czujesz, o co chodzi, nie? I oni rozpisujemy się na to, na nieprzepastne strony, robimy opisy przyrody, opisy bohaterów, strój opisujemy co do jednego ściegu jakiegoś na bluzie czy na kurtce. Polecam serdecznie pracę na fanfikach, dlatego że kiedy piszesz na przykład Gwiezdne Wojny i masz rycerza Jedi, to ty nie rozpisujesz w tym momencie całego zakonu rycerzy Jedi i nie będziesz opowiadać człowiekowi na kartach historii, czym jest moc, czym jest republika, czym jest zakon rycerzy Jedi i w ogóle. Tylko dasz skróty, nie? Że jest republika, jest jakiś konflikt, jest rycerz Jedi, gościu z supermocami i w ogóle. I zmieścisz to nagle w dwa zdania. I polecam właśnie takie ćwiczenia robić sobie, żeby umieć streścić do dwóch zdań każdy jeden opis. Mikmak to bobrowaty stworek, ale bez ogona, w kamizelce, w meloniku, z długimi wąsiskami. Już masz to przed oczami, nie? Już wiesz, jak gościu wygląda. Użyłem ilu? 10, 12 słów i wiemy, mamy przed oczami. Jedziemy dalej. Klimat to absolutna podstawa. Jest absolutnie mnóstwo odmian fantastyki, jeśli chodzi o klimat. Mamy high fantasy, low fantasy, dark fantasy, steampunk, dieselpunk, raypunk, atompunk, cyberpunk, mamy jeszcze post-apo, mamy dystopię, mamy utopię, science fiction, historical fiction, horror. Tu już nawet nie będę wchodził głębiej, bo jeszcze horror tu ma swoje podkategorie, science fiction ma swoje podkategorie. Daj pan spokój. Warto wiedzieć, w jakim klimacie chcesz tworzyć, przede wszystkim dlatego, że wtedy wiesz, z czego się uczyć. Jeżeli chcesz tworzyć historię steampunkową, to warto by było przeczytać jakiś tekst, kilka tekstów steampunkowych i wiedzieć, z czym to się je, o co w tym chodzi. Przykładowo teksty post-apo skupiają się na historii pojedynczego bohatera i zmierzeniu się z tą samotnością upadłego świata, że jest samotny wędrowiec przemierzający pustkę świata, no bo świat został zniszczony, no i on się z tym mierzy, ma tego swojego psa ochłapa i on se chodzi po nieprzepasnych polach Wielkopolski. I wtedy możesz zobaczyć ten klimat, z tego klimatu czerpać, ale jednocześnie wtedy jesteś w stanie pójść troszeczkę za innym ciosem, na przykład stworzyć tętniącą życiem cywilizację w post-apo, ale wtedy już wchodzisz w inny też klimat, nie? To jest wszystko pogmatwane jak klocki Lego, ja sobie zdaję z tego sprawę, zrobię oddzielny materiał na temat gatunków, podgatunków fantastyki. Obiecuję. Nieskończonościologia. Paskudną wadą wszystkich pisarzy fantastycznych jest pisanie długich, długich, długich serii książkowych. Polscy autorzy są w tym absolutnymi mistrzami, bo Jacek Piekara to już ma chyba 17 tomów. Cesarzowa Achaja również nie wygląda, żeby chowała się jakoś do końca. Tylko że to nie pomaga początkującemu autorowi, dlatego że on nie ma jeszcze wyrobionej marki wydawniczej i najgorsze, co można zrobić, to skierować się do wydawnictwa z ukończonym pierwszym tomem, powiedzieć, że ja w sumie nie wiem, ile będzie tych tomów, może będą 3, może będzie 9, nie mam na to za bardzo pomysłu jeszcze, ale wydajcie mi pierwszy tom. No i wydawca w tym momencie się boi, no bo jaką on ma pewność, że ty tą historię skończysz? Jeżeli byś miał napisane już 3, 4, 5 książek i powiedział w tym momencie, że mierzysz się z epopeją, mierzysz się z epicką historią na 5 tomów, no to wtedy oni są w stanie zaufać, bo wiedzą, że ty ten projekt dowieziesz. A jeżeli jesteś absolutnym świeżakiem, no to zwyczajnie w świecie boją się zainwestować. Beata Majewska dała mi fenomenalną radę kiedyś, ja się do tej rady zastosowałem, jeśli chodzi o liceum ogólnomagiczne. Spróbuj pisać w taki sposób, żeby nawet jeżeli miałoby nie być następnej części, to nie przyniesie to szkody dla twojego cyklu książek. To znaczy, że domykasz większość wątków, domykasz większość domków, fenomenalne. Domykasz większość wątków, zostawiasz sobie furtkę, ale ta furtka nie jest jakoś tam gigantyczna, Tylko taka o. Gdyby Harry Potter miał się zakończyć w pierwszej części, to by właściwie mógł się zakończyć w pierwszej części i byśmy powiedzieli, no pojechał, wrócił, ciąg dalszy nastąpi, może tak, może nie. Jest tam gdzieś tam wielki zły obiecany, ale mogłoby się to jakoś tam, jeszcze by się to dźwigło, nie? Poza tym również powiem, że potrafią być różne perturbacje. Możesz nagle potrzebować skończyć historię 2 tomy wcześniej, bo na przykład wydawnictwo się zamyka. Są takie sytuacje na rynku polskim również. I nagle się okazuje, że miałeś fabułę rozpisaną na 7 części, ale nagle musisz się zmieścić w 3 części. Martin ma w tym momencie straszny z tym problem, że rozciągnął grę o tron ponad wszelkie możliwości. No i on teraz musi dowieść zakończenie i musi dowieść zakończenie, które wgniecie wszystkich w fotel, bo ludzie czekają na to zakończenie od kilkunastu książek. Ale im więcej książek, tym większy apetyt na epickie zakończenie i mało kto, naprawdę mało kto jest w stanie udźwignąć ten hype. Najważniejsza sprawa przy pisaniu fantastyki? Nie poddawaj się. Rób solidny plan. Najpierw pisz opowiadania, potem pisz swoją fantastykę. Zaplanuj świat, zaplanuj bohaterów, wpraw to w ruch, obserwuj, rób notatki, poprawiaj, pisz, ale przede wszystkim pisz, pisz choćby nie wiem co, codziennie, po 1000 znaków, po 5000 znaków, ale pisz, naprawdę pisz tą książkę i dokańczaj ją, żeby ona ujrzała światło dzienne. Nie mów tylko o tym uniwersum, ty je napisz, ty je stwórz, daj nam to uniwersum. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Z mojej strony to wszystko i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.